Witajcie, witajcie, to znowu ja, GóralGra i witam was w kolejnym odcinku z gry The Talos Principle. Jak widzicie, udało mi się zdobyć już drugi mm, zakłócacz, tak jest. Ten drugi zakłócacz był tam na końcu, a ten jeden zakłócacz był tutaj. Wykorzystałem zakłócacz, żeby zatrzymać jedną kulkę, a ta druga, która była tu, w tym momencie pobiegłem tam, gdzie... Także mam już dwa zakłócacze. Ok. I dzięki temu już mi nic nie grozi. Teraz mogę sobie otworzyć. Mogę sobie zakłócić tą kulkę. No, nie, raczej nie. Ale mogę zrobić sobie tak. Dobra. Czekajcie, ja to chyba źle robię. Ja muszę chyba... Dobra, zakłóćmy tak. Zakłóćmy to. Teraz weźmy to. A, czyli ona się od tego odbija. Dobra, to ty sobie przejdź. Teraz to tam będziecie chodzić wszystkie trzy. To sobie postawię tu. I to sobie postawię tu. Dobra, mam klucze. Teraz tak. Dobra, to jest od bramy. Ok. Czyli zrobimy teraz tak samo. Zablokujemy to. Eee, nie. Dobra, teraz mogę.
Ok, czyli mamy zamknięte. Dzięki czemu możemy otworzyć sobie przejście tutaj. Tu mamy co? Cały ten świat jest pustynią, nawet te części, które wydają się żywe, są tylko piaskiem. Wszystko jest martwe lub umierające. Każdy, kto twierdzi inaczej, kłamie. Hm. Dobra, już widzę, jaki jest problem. Ale dobrze, że mamy tutaj pyk. I teraz zobaczymy, co jeszcze mogę, co jeszcze mogę wykorzystać. Bo tak, tu jest ten. Aha, tu jest włącznik. I to tyle. No to dobra, no to wychodzi na to, że zrobiliśmy. Ok, czyli to by było zrobione. Czyli mamy jeszcze... Dobra, to chodźmy w tą stronę. Tylko drzwi i okna. Hmm. Powiedzmy, że nie za dobrze wspominam ten tytuł zagadki, bo drzwi i okna mi się kojarzą z tym, że no już widzę, że tak. Tak. To będzie znowu jakiś kurde dziwny, przeklęty labirynt. Co jest tu? Hmm. Na dzień dobry od razu mogę powiedzieć, że no dobra, mamy coś. Mamy tylko jeden łącznik. To ja go wezmę. Mogę otworzyć to. Dobra. Tu mam wejście. Nie, dobra, okej. Widać to tam.
Wejście jest tam. Czekajcie, jeszcze tutaj się rozglądnę. Czyli wychodzi na to, że to miejsce tutaj mi jest niepotrzebne. Czyli ten mogę też stąd wziąć. Dobra. Hmm. Tu nie ma nigdzie, więc nie mam innego wyboru jak... Czy ja mogę się podpiąć pod to, pod to i tak? Nie. Dobra, to ja bym zrobił tak. Aha. Ja i tak nie mam innego wyboru. Czy ja muszę zrobić tak? Mhm. Ale w sumie... Czekajcie, a skąd tu się wziął? Aha, bo tam, no tak, no bo tam był... Nie, czekajcie. No dobra, czyli ten mogę wziąć, wyciągnąć. Yy. Ja sobie go połączę tak. Teraz połączę sobie to, to i to. Ustawię tak. Okna i drzwi. Dobra, tu zostawimy sobie jeden. Hmm. Czyli mam dwa. Czyli mam dwa łączniki. I szczerze powiedziawszy, to nie jest za dużo, bo mi się wydaje, że dwoma łącznikami nie wiem, czy jestem w stanie coś zrobić. Hmm. Chociaż, chociaż jestem chyba w stanie.
Albo i nie. Albo i tak. Dobra. Dziękuję. Bardzo fajna zagadka. Trzeba przyznać. Bardzo fajna zagadka. No. Niektóre są w miarę, niektóre są... Hmm. Dobra, to mamy wyjście, tu mamy jeszcze jedną zagadkę. To lecimy dalej. Krzyżówka, łamigłówka. No ciekawe, ciekawe, co teraz tutaj dla nas przygotowali. Dobra, mamy niebieski, czerwony laser. Krzyżówka, łamigłówka. Czyli może znowu chodzić o to, żeby nie krzyżować. Dobra, tu widzę, że... Aha. Aha, fajnie. Tu jest wejście po łącznik. Tylko pytanie. Dobra, jest. Już myślałem, że nie ma. Dobra, otwieraj się. Tu mam łącznik drugi. Tu jest znaczek. Dobra, na razie może przetransportujmy czerwony laser. Tam, nie wiem, czy tam nie będzie łącznika. Okej, odblokujmy sobie. Jest, tak jest. Krzyżówka, łamigłówka. Tylko że mi jest w sumie to już nie jest potrzebne, bo mi trzeba te, teraz tylko niebieski, niebieski laser, żeby Czyli to mogę wziąć. I to mogę wziąć. I to mogę wziąć. I teraz tak. Muszę to tak jakoś połączyć. Na przykład zrobimy tak. Połączymy sobie tu. Nie. Połączymy sobie tu i tu i tak. Dobra. <clears throat> Hmm. Czyli tu bym potrzebował... Dobra, tu dopiero się mogę połączyć. Dopiero tu. Czyli teraz bym potrzebował... Przenieśmy sobie wszystkie. Raz, dwa. Dobra, jest jakiś zamysł, tylko jak to wykorzystać? Krzyżówka. Krzyżówka, łamigłówka. To mi nic nie daje. W sumie? Ciekawe, czy to przejdzie? Nie. Czyli jakby nie patrzeć, to to nie jest wysokość. Tu by było. Stąd nie widać lasera.
No dobra, powiedzmy, że powiedzmy, że wiem, o co chodzi. Weźmy na razie to. Ile mamy łączników? Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy. To może być mało. Hmm. A gdybym zrobił tak. Hmm. Teraz tak, tu jest niebieski. O, ja tak nie mogę nigdzie. Musiałoby być coś wysokiego. Czy ja mogę postawić? Nie. Nie, nie, bo ja będę się łączył, to ja, ja, ja się nie chcę łączyć. Jeszcze inaczej muszę zrobić chyba. Jeszcze inaczej muszę pokombinować, bo chcę. Muszę obejść. Czekajcie, bo to jest z jednej i z drugiej strony. Hmm. Dobra, powiedzmy, że to by mogło być tak. Czyli tak czy tak. Eee, dobra.
Aha, wiedziałem. Okej. Troszkę żeśmy pokombinowali, ale to jest właśnie to, że trzeba wiedzieć, jak ustawić te wszystkie łączniki. Dobra, wyjdźmy stąd. Spojrzymy sobie jeszcze na siódemeczkę. Widzę, że nie możemy nic... W sumie nie wiem, co z tym C, bo miga nam cały czas, że możemy wykorzystać jakoś ten... E, nie wiem, czy coś odblokować, czy coś, ale... Tu są dwie gwiazdki. O kruca, fuks, jaka piramida. No dobra. Co to jest w ogóle? Nie wiem. Ale myślę, że o tym wszystkim się dowiemy w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Tyle ode mnie. Trzymajcie się. Cześć.